Witajcie rodacy! Dawno nie było mechanika od M S I, dlatego dziś przetestujemy przyjazny model dla naszego portfela. Oto Vigor G K pięćdziesiąt Elite. Front opakowania to głównie fotka produktu wraz z logiem producenta. To z tyłu umieszczono więcej informacji technicznych, a o nich zaraz porozmawiamy. Sprzęt w opakowaniu jest dobrze zabezpieczony na czas transportu. Z każdej strony jest otulony grubą warstwą kartonu. W środku z akcesorii znajdziemy brandowany wyciągacz do keycapów z wyciętym kształtem loga M S I. Są dwa dodatkowe, ale trochę bardziej wypukłe nakładki klawiszy, więc jeżeli takie preferujemy, no to możemy sobie podmienić. A ostatnim dodatkiem to instrukcja obsługi, która może się na początku przydać, bo tu mamy objaśnione skróty klawiszowe. Tak wygląda mechanik od razu po wyjęciu. Waży równo osiemset gramów, więc całkiem sporo, ale to dlatego, że mamy tutaj szczotkowany metal, który wygląda naprawdę ładnie. Trzeba zaznaczyć, że spasowanie wszystkich elementów jest bardzo dobre, a zastosowane pozostałe materiały są klasy premium. Pochwalić też trzeba M S I za brak jakichkolwiek rys na obudowie, co powinno być normą w nowej klawie, ale kilka dni temu wypuszczona recenzja Cooler Mastera udowodniła, że jednak to nieoczywista sprawa. Z tyłu mamy stuosiemdziesięciocentymetrowy przewód w oplocie, który niestety jest nieodłączalny, ale jest średnio sztywny i elastyczny. Oczywiście w tej cenie nie dostaliśmy żadnego dodatkowego portu U S B na obudowie. Pod spodem mamy cztery przeciwpoślizgowe elementy plus dwa kolejne na wysuwanych podwyższających nóżkach. Sprzęt ma też dość niecodzienny tutaj design, gdzie większość producentów olewa spód. W naszym teście palca G K pięćdziesiąt Elite trzyma się podkładki dobrze i mieści się po środku stawki. Ten model jest dostępny wyłącznie z białymi keylami i producent słusznie porównuje je do Cherry M X-ów Redów, czyli switchami pod graczy. Co ciekawe, te keyle w specyfikacji wypadają lepiej i szybciej niż oryginały o około pięć gramów czy zero przecinek pięć milimetra, a tabelkę Wam wyświetlam na ekranie. To różnica tak naprawdę nieodczuwalna nawet dla e-sportowców, ale jedyna i znaczna odmienność to wyraźny klik niczym w Cherry M X-ach Blue, bo to nie są liniowe przełączniki, więc miejcie to na uwadze. Przy okazji posłuchajcie, jak brzmią.
Po ściągnięciu M S I Center dostajemy dostęp do dodatkowych funkcji, a raczej głównie dwóch. Po pierwsze, możemy sobie dostosować i zmienić podświetlenie na jedno z dziesięciu dostępnych. Mamy tutaj pełne kolory R G B z możliwością zmiany prędkości efektów, kierunku czy jasności, tak więc standardowo. Druga opcja to taka, że pod każdy możliwy klawisz możemy podpiąć jakieś makro, przy czym, e, sprzęt ma pamięć na trzy różne profile. Co ciekawe, nie przypiszemy pod nie jakiegoś programu, czy nie zmienimy częstotliwości i tak dalej. No tak więc cóż, jak widzicie, jest to nad wyraz ubogi soft, co jak na tak dużego gracza jak M S I jest dość dziwne. Super natomiast, że jakość generowanego światła jest bardzo dobra, nawet za dnia L E D są wyraźne, jasne i bez problemu odróżniamy każdy kolor. Na materiale one lekko mrugają, ale to wina aparatu. Na żywo przejścia są idealnie płynne. No i zobaczcie, mając nawet kompletnie nieprzezroczyste keycapy, da się zrobić klawę z dobrym podświetleniem. Tutaj Akko powinno brać przykład. Poużytkowałem sobie ją dwa tygodnie, no i tak, granie w gry to czysta przyjemność. Mamy wyraźny punkt aktywacji, zapadki są szybkie, a tapowanie to żaden problem. Co ciekawe, dzięki temu, że mamy wyraźne kliknięcie, niczym w niebieskich switchach, mechanik ten sprawdza się też bardzo poprawnie podczas pisania. Mam wrażenie, że te białe Kailhe to tak naprawdę udany miks redów i blue, tak więc jeżeli się obawialiście, co to za twór, no to nie ma co, sprawdzą się świetnie w każdej możliwej sytuacji. Oczywiście jest tutaj pełny antyghosting czy blokada klawiszy Windows podczas grania. Jedynie z racji głośniejszej pracy, porównując do liniowych redów, no to granie nocą przy kimś, kto obok obcuje czy śpi, no to możemy być dla niej lekko upierdliwi. Reasumując, pomijając ubogie oprogramowanie, Vigor G K pięćdziesiąt Elite to klawiatura bardzo udana. Posiada dobrą jakość wykonania i spasowania. Kailh White to ciekawy miks redów i blue i jeżeli takich szukacie, to nie będziecie zawiedzeni. Design również może się podobać, aczkolwiek to kwestia indywidualna. Super także, że jakość emitowanego światła jest mocna i wyraźna nawet za dnia. Cena trzysta dwadzieścia złotych i wydaje mi się, że w takiej kwocie jest to bardzo dobrze wyceniony produkt i mając takie pieniądze, weźcie tego M S I pod uwagę przy zakupie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.